I przechodzimy sobie do pomiaru grubości powłoki. Zawsze powtarzam, że robię to w kilku miejscach. Jeżeli ktoś by sobie życzył na większej ilości miejsc, prośba o informację. To jest tylko podglądowo, jako dodatkowy dokument, ponieważ grubość jest zawsze zmierzona przez ekspertyzę rzeczoznawcy, którą również przekazuję. To jest tylko dodatek. Tak samo, jeżeli ktoś by sobie życzył we wnękach pojazdu zmierzyć grubość, też nie ma problemu, a to już będę wysyłał wiadomości prywatnej, ponieważ zajęłoby to zbyt wiele czasu, żeby wrzucać na stronę. Z tej strony widnieje leciutko podwyższona grubość po zarysowaniu, o którym wspominałem i które widoczne jest na stronie. Ale to jest około dwustu mikronów, czyli druga warstwa lakieru. Tu chyba była między jednymi a drugimi drzwiami rysa. No i tu już nam schodzi z powrotem do niższych wartości. Także samochód jest całkowicie bezwypadkowy. Nie uczestniczył nigdy w żadnym większym wypadku, a w tych miejscach podwyższona grubość powłoki jest tylko i wyłącznie ze względu na rysę.
I generalnie samochód jest bardzo zadbany. Mówię, wystarczy ewentualnie, jakby ktoś się jeszcze czepiał, powiedzmy, detali, żeby sobie przygotować auto idealnie. Można jeszcze przeprowadzić jakąś polerkę, powłokę ceramiczną, ale to już jak, jak kto woli. Generalnie jak na ten przebieg uważam, że samochód jest w bardzo ładnym stanie. No to widać od razu, czy ktoś o samochód wcześniej dbał, czy też nie dbał. Z tego co widzę, też są nowe tarcze. Z tego co pamiętam, to było stosunkowo niedawno wymieniane, ale to wszystko mam w historii serwisowej. I w przypadku jakichkolwiek pytań, prośba, informacje i będę wszystko wysyłał. Pozdrawiam serdecznie.